Dziś zajrzymy do Siadła Dolnego, gdzie są miejsca do rekreacji, ale przyjezdni zostawiają po sobie śmieci. Zapraszamy. Z każdym cieplejszym dniem do Siadła Dolnego przyjeżdża coraz więcej osób, aby spędzić czas na świeżym powietrzu w urokliwym miejscu nad Odrą. Od kilku lat do dyspozycji na nabrzeżu są miejsca, gdzie można posiedzieć, a przy okazji zrobić grilla. Niestety praktycznie po każdym weekendzie w miejscach do wypoczynku pozostają sterty śmieci. Do tego niejednokrotnie pojawiają się problemy głośnych imprez w nocy. Dlatego Straż Gminna oraz policja zapowiadają częstsze patrole w tym miejscu. Służby przypominają, że za zaśmiecanie terenów publicznych grozi mandat w kwocie od 500 zł. A my przypominamy starą zasadę. Chcesz, aby było czysto? Posprzątaj po sobie. Wspólnie dbajmy o naszą gminę.